Hej, cześć, z tej strony JJcraft i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem znowu z gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj ze mną jest Neroxu,
Siema.
Begenek
Nie ma.
oraz Kaczor.
Cześć.
To jest już drugie podejście, w sumie to nie podejście, po prostu drugi raz nagrywamy ten odcinek, ponieważ oczywiście mi pliki uznały, że się usuną i jak możecie zobaczyć, czekajcie, tylko wam muzykę bardziej wyciszę, bo może wam przeszkadzać. Mamy Bronto. Już jednego. Ale dzisiaj jest plan taki, żeby oswoić drugiego, bo na odcinku tego nie mam. No więc już znacie plan na odcinek, widzimy się, jak coś znajdziemy. Tak wygląda nasza taksówka. Możemy się potem zamieniać.
Au.
Teoretycznie nie powinni widzieć, że mamy Quetza na tym odcinku.
No bo jeszcze odcinka z Quetzem nie było.
Aha.
Nie będzie.
Rex.
Jakby widzowie, nie dziwcie się, że jest ten Quetz. Będziemy go używać, oswojenie będzie w następnym odcinku. Co? 103,5?
Tak.
Bronto?
Tak.
No to lecimy.
Lecimy tam do niego?
Dobra, usypiamy panowie, czy nie?
Tak.
No chyba ta.
No to daj, dasz strzałki na Roxu?
Dobra, jest zagrowa.
Dasz strzałki na Roxu? A.
A już go zagrowałem.
O Boże, ja mam 34 strzał.
Dobra, daję, czekaj, połowę.
To jakaś odklejona jest.
Łap. Co?
Ostatnia. Dobra, dobra, dobra.
Strzelamy?
Dobra, agruję go, agruję go, weźcie.
Dobra, ja też strzelam jak coś. A, wyrwałem, ale dobra, on tyle zadaje, że...
Ja mu... O Boże. Do mnie leci. Chyba.
O, mi już klatę zniszczył skubaniec.
Kubany. O Boże.
Nie no, czemu wy go agrujecie na siebie? W sensie jakby inaczej, bo ktoś go w las wprowadził, chyba
Właśnie,
Begenek.
Kaczor.
ja właśnie, no ale ja właśnie chciałem go, że jak będzie mieć dużo torporu, to żeby uciekał.
Nie, kaczor.
Tylko że on ma pewnie, ile ma torporu? 11 tysięcy pewnie.
103,5, tamten co oswoiliśmy był na 120, prawda?
No na pewno więcej. Mhm.
No jaki on ma zasięg tego uderzenia?
Ale mi się wydaje, że on... Boże, do tyłu ma większy zasięg niż do przodu.
Też mi się tak, no to logiczne trochę.
Dosyć logiczne, dosyć logiczne.
Ja do przodu go zawsze biję.
Dosyć.
Logiczne jest to z tego powodu, że wali ogonem.
Z tyłu.
Niby to...
I od boku też ma dość duże, wydaje mi się. Ale nie do wody, kaczor.
JJ...
Nie do wody, nie do wody, nie do wody, nie do wody, nie do wody go.
Wiem, bo tam jest ten. Tylko że ja nie mam staminy.
Ej, on ucieka.
On już ucieka, o Boże.
Czekajcie, dobra, ja przed niego.
No, tylko JJ uważaj, bo po tamtej stronie, gdzie on płynie, jest Alpha Rex.
Ty, no. Trochę niedobrze. Strzelaj ktoś w niego, strzelaj ktoś w niego.
No i on...
Po co?
Boże, myślałem, że teraz...
Leć przed niego, żeby go wystraszyć, żeby nie leciał.
Staram się iść.
Ja już mu zacinam mu drogę.
Aha.
Chociaż on tak... No teraz już nie.
Bicz staram się wziąć.
Dobra, ja...
Idzie prosto na Alfa Rexa.
Dobra, dobra, odcinam mu drogę. Cofa się, cofa się, dobra, chodź, idźcie wszyscy tam, jak najszybciej. Jak najszybciej idźcie na tamtą stronę.
No wiem.
Tylko nie przy nim.
Ej!
Śpi.
Który go?
Jak się ten...
No to GG.
Ja w niego nie strzelałem.
Który strzelił?
Ja w niego nie strzelałem.
Ja nie.
Ej, on mu tlen nie traci. Nie traci tlenu! Panowie!
On jest za płytko.
Nie traci tlenu, dobra, to jest dobrze.
Tlenu.
Tlenu, przepraszam, nie plenu. To. Tylko trzeba ubić tego Alfa Rexa.
No, bo zaraz będzie...
To weźmy na tego, weźmy na Quetza wszyscy i od góry go walić.
Dobra.
Ja nie mam czym.
No ja nie mam jak go walić.
Ja zaraz do niego tego. Nie masz czym?
Mam zieloną pompę.
Nie.
Nie.
Ja mam tylko.
Nie macie żadnego łuku czy kuszy, znaczy się?
Ktoś musi
A już mam.
A?
prowadzić, ja na pewno nie prowadzę, ja mam zieloną pompę.
Nie no, ale jak ten, ja dobra, no ja mogę wsiąść, ale wystarczy, że jakby podlecimy nad niego i wtedy mogę zsiąść już.
W sensie... No.
Okej?
Tylko patrzcie na staminę też, żeby...
Ale jakby jak zsiądę, to stamina się nie marnuje. Ona się odładowywuje.
Okej.
Dobra, to jest dobry pomysł.
A myślałem się. No
Neroxu ma Big Braina.
Rexus zlatuje tak szczerze przez chwilę.
Może czy ja mogę
Ej, bo się... A to obniżyłeś się Neroxu, tak?
Mhm.
Myślałem, że już zerwało cię.
Czy ja mogę trafiać? O Boże. A jeszcze posunę się w bok, to spadnę.
To iść na głowę. <laughs>
Nie. <laughs> Bo w kaczora będę strzelał.
To możecie go próbować odwrócić, żeby był tyłkiem do tego Rexa i wtedy będziemy łatwiej strzelać.
No dobra.
O Boże.
Moi drodzy, naszego trafiłem.
No właśnie, ja Quetza walnąłem.
Jeszcze.
Ja też. No, czy ty możesz się już nie ruszać?
Ginie już
Kurde, kaczor.
Kaczor!
Już, no, ale chciałem tylko tak, żeby było wam lepiej.
No idealnie, żeby nas gryzł, tak? Nie no, geniusz.
Idealnie, żebym ja nie mógł w niego strzelić, bo jest pod nami. Typowo, nie?
Dobra.
Teraz jest... Weź, bo spadnę zaraz, jak będziesz tak latał.
Nie wiem, jak on lata. Właśnie jakoś chyba... Nie wiem, jak on zdał egzamin w ogóle na latanie.
Ślisko. Nie. Nie, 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 nie.
Gdzie jest ten Rex? Ja nawet nie widzę tego Rexa, no.
Ja nie mogę, bo
Ubity.
O, nice, dobra, leży.
przecież spadnę.
Nice.
Zobacz, co z niego wypadło.
Jedynie niebieski kilof, coś ciekawego.
A, niebieski.
Dobra, będziemy mieli prime meatem, możemy sobie zebrać.
Tu łapcie...
O, Bronto się oswoił, nice. Ja go chowam w kraju już, zostaw Begenek, ja go schowam.
Jestem pierwszy.
A, Pegenek zabrał. No. Więc zobaczymy się w bazie.
Dobro Argentina.
Udało nam się oswoić takiego Bronto. Niestety i to, i to jest dziewczyna, więc moich Bronto nie będziemy mieli na razie. No i co? Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście strzelcie łapkę w górę. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Subskrybujcie kanał. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!